Historyczna decyzja radnych powiatu pyrzyckiego. Wiktor Tołoczko zdobył większość głosów, a tym samym stał się pierwszym w historii samorządu pyrzyckiego starostą, który po raz drugi objął kadencję na kolejne 4 lata. Choć już od czasu ogłoszenia wyników wyborów do Rady Gminy i Rady Powiatu spekulowano, że fotel pyrzyckiego starosty może pozostać w rękach obecnie sprawującego ten urząd, do chwili ogłoszenia wyników tajnego głosowania sprawa pozostała nieprzesądzona. Wszystko mogło się zdarzyć. Podczas środowej czwartej sesji Rady Powiatu Pyrzyckiego jeden z punktów porządku obrad miał na celu wybór starosty, wicestarosty oraz członka zarządu Rady Powiatu. Radna Elżbieta Cichacka, reprezentując stanowisko Platformy Obywatelskiej, oficjalnie zgłosiła jako kandydata na urząd starosty powiatu pyrzyckiego Wiktora Tołoczkę.
Jest wiele powodów, dla których w imieniu klubu radnych PO mam przyjemność zaproponować na stanowisko starosty pyrzyckiego pana magistra Wiktora Tołoczkę. Pierwszym argumentem, myślę, że najistotniejszym, jest wola wyborców, którzy w głosowaniu udzielili ogromnego poparcia, a więc ich głosy są dla nas wyrocznią. Z tego faktu wypływa w sposób naturalny następny argument, ponieważ uważam, że nie jest to, że głosy wyborców nie są kredytem zaufania. Są to już głosy pewnego uznania pracy, kompetencji starosty z minionej kadencji. I to pozwala nam również na zdecydowanie w imieniu wyborców, aby dać szansę na kontynuowanie rozpoczętych działań.
Emocje sięgnęły zenitu, gdy przewodnicząca komisji rewizyjnej ogłosiła oficjalne wyniki tajnego głosowania.
Kandydaci na starostów powiatu pyrzyckiego otrzymali następującą liczbę głosów. Pan Wiktor Tołoczko 10 głosów za. Oddano 7 głosów przeciwnych oraz 0 wstrzymujących się.
Większością woli radnych w stosunku 10 do 7 Wiktor Tołoczko pozostał na kolejną kadencję, a tym samym zapisał się w historii naszej ziemi jako pierwszy podwójny starosta. Identycznym stosunkiem głosów na stanowisko wicestarosty wybrano Roberta Betynę, a na członka zarządu powiatu Jarosława Stankiewicza.
Mam nadzieję, że moim podziękowaniem dla Państwa, dla wszystkich, dla społeczeństwa będzie moja praca, że pracą swoją odpowiedzialną i sumienną podziękuję za to zaufanie i nie zawiodę tego zaufania.
Chciałem także podziękować za ten wybór. Byłem członkiem zarządu w poprzedniej kadencji. Myślę, że każdy moją pracę na tym polu zna. Będę chciał dalej pracować na rzecz naszego powiatu.
Wyniki głosowania wyraźnie wskazują, że wśród radnych powiatu powstały dwa obozy, posiadający większość klubów Platformy Obywatelskiej i Sojuszu Lewicy Demokratycznej oraz opozycyjny Klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego i Alternatywy dla Pyrzyc. Zapytani o opinię dotyczącą wyników wyborów, przedstawiciele obu stron potwierdzili odmienny punkt widzenia.
Koalicja powstała taka, a nie inna, Platforma, SLD i tutaj nic nie mam więcej do powiedzenia.
Starosta to już jest znany od już 4 lat. No trudno mi powiedzieć, jak on będzie teraz w tej chwili będzie działał w tej dobie braku tyle środków finansowych. Zresztą dzisiaj składałem kilka interpelacji na drogi. No zobaczymy, jak się sprawdzą w tej działaniu. No w tej chwili zauważyłem jedną rzecz. No zima dosyć dobrze przeszła, nie? Jeżeli chodzi o ustępujący zarząd, no, który w tej chwili się składa. Z tego zarządu weszło dwóch członków, to pan Tołoczko i pan Stankiewicz. No trzeciego znam bardzo dobrze z komisji rewizyjnej, byliśmy razem w komisji rewizyjnej. No mi się wydaje, że Zobaczymy, jak będzie działał w tej kadencji. Zobaczymy, czy się sprawdzą.
Powstała koalicja PO, które ma 7 radnych, i SLD, którzy mają 2 radnych. I w związku z tym mają 9-8. To jest pierwsza uwaga, że wybrali to, co chcieli. Druga uwaga jest taka, że jeden z kolegów z PSL-u odszedł z tego klubu i zasilił powstałą koalicję PO-SLD i w ten sposób powstał układ w powiecie 10 do 7. Ja reprezentuję grupę opozycyjną, 7-osobową i stwierdzam jednoznacznie jako doświadczony samorządowiec, po raz trzecią kadencję jestem radnym powiatowym, że z czymś takim się jeszcze nie spotkałem. Ci panowie wzięli wszystko. Na 10 koalicjantów wzięli 10 funkcji przewodniczących. Oczywiście starosta, wicestarosta, zarząd, prezydium komisji, prezydium rady, czyli po prostu wzięto wszystko. Jeżeli tak mam ocenić wiarygodność wybranych ludzi, którzy reprezentują starostę pyrzyckiego, wicestarostę pyrzyckiego i zarząd powiatu, po zmianach w statucie oczywiście, to dla mnie stawia się duża wątpliwość. Jak mam ufać ludziom, którzy nie potrafili podzielić się z opozycją tym, co funkcjonuje w starostwie, tym, co funkcjonuje w Radzie Powiatu. Ja jestem osobiście oburzony, mówiłem to dzisiaj na sesji i apeluję do społeczeństwa, niech społeczeństwo wyciągnie wnioski. Tak demokracja nie powinna wyglądać. Szefowie PO krajowi inaczej demontują i oświadczają, że to będzie to współpraca. Na początku panowie z powiatu twierdzili, że będzie współpraca. Nie widzę tej współpracy. I zaczynam wątpić, czy w ogóle do tej współpracy dojdzie, jeżeli jest to jednostronna dyktatura układu PO, SLD plus jeden członek, który odszedł z PSL-u. Dziękuję uprzejmie.
Myślę, że będzie to kadencja kontynuacji tego wszystkiego dobrego, które udało nam się zrobić w poprzedniej kadencji w ciągu tych 4 lat. Są to osoby sprawdzone, doświadczone.
Zresztą wyborcy tak samo zdecydowali o tym, że najsilniejszym klubem jest klub Platformy Obywatelskiej. Będzie on podejmował też najważniejsze decyzje przez te najbliższe 4 lata.
Chciałbym serdecznie podziękować radnym Rady Powiatu Pyrzyckiego, że powierzyli mi funkcję pełnienia starosty na kolejną kadencję. Ja myślę, że to jest duży kredyt zaufania. Jest to duża taka doza też zobowiązania wobec wyborców, bo myślę, że ten wynik wyborczy, który uzyskałem w wyborach do Rady Powiatu Pyrzyckiego, do tego zobowiązują. I mój komentarz, jeżeli chodzi o przewodniczącego Rady, myślę, że większością też ustawową został pan Wojciech Kuźmiński. Myślę, że osoba bardzo kompetentna. Myślę, że osoba, która będzie w bardzo koncyliacyjny sposób prowadziła sesję Rady Powiatu. Członkowie zarządu to wicestarosta Robert Betyna. Robert Betyna jest, tak jak wspomniałem na sesji, już osobą młodą, ale już bardzo doświadczoną w samorządzie. Jest to już trzecia jego kadencja, był członkiem zarządu, ma wiedzę w zakresie prawa administracyjnego, samorządowego. Myślę, że będzie bardzo dobrym moim zastępcą. Natomiast członek zarządu, etatowy członek zarządu Jarosław Stankiewicz to osoba już sprawdzona. Również pełni po raz trzeci funkcję i mandat radnego, a w poprzedniej kadencji był moim zastępcą i ta współpraca naprawdę nam się układała bardzo dobrze. Mam nadzieję, że sprawy powiatu pyrzyckiego, sprawy mieszkańców powiatu pyrzyckiego są w dobrych rękach i również mam nadzieję, że Państwa nie zawiedziemy. No, ja o tych priorytetach wspomniałem na końcu sesji właśnie dzisiejszej, a mówiłem o tym, że rok 2011 uznany za Europejski Rok Walki z Ubóstwem to duże wyzwanie dla nas. Mamy instytucje powiatowe, które będą naprawdę czyniły wiele starań, aby temu zadaniu sprostać. Mam tu na myśli Powiatowy Urząd Pracy, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, Domy Pomocy Społecznej, PCPR, Powiatowe Centrum Wsparcia Przedsiębiorczości i myślę, że sobie z tym problemem poradzimy. Priorytetem na pewno będzie termomodernizacja budynków oświatowych. Priorytetem będzie przeprowadzka domu dziecka z Czernic tutaj do Pyrzyc. Priorytetem też będzie pozyskiwanie środków pozabudżetowych. Priorytetem też będą na pewno inwestycje drogowe. Jak może pan redaktor właśnie teraz, jak gdyby usłyszeć moją już taką gamę priorytetów, to wygląda na to, że to jest związane z dużymi środkami finansowymi. Mamy nadzieję, że temu podołamy i budżet powiatu na to pozwoli.
Pomimo wszystko wyrażamy jednak przekonanie, że w ważnych dla naszego powiatu sprawach wypracowane zostanie wspólne, zgodne stanowisko.